Modlitwa świętej Mechtyldy. W dobroci Twej nieskończonej pobłogosław mnie, najsłodsze serce Jezusowe, i przyjmij dziękczynienia za wszystkie łaski, które w tym dniu od Ciebie otrzymałam. Boleję nad moimi wszystkimi błędami i niewiernościami, których dopuściłam się względem Ciebie, ale mam nadzieję, że mi je przebaczysz, że sam nagrodzisz krzywdę wyrządzoną przeze mnie Bożej chwale. Moja wiara, moja nadzieja i moja miłość, wszystko to Twoje. Pragnę zasnąć i spoczywać, przejęta miłością ku Tobie, abym obudziła się znów, ożywiona Twą miłością. Amen.